Mordki, to ja Bartek i dzisiaj gramy w Minecrafta. Jesteśmy w wiosce. Yy, no, tutaj zrobiłem respa. I zostawcie łapkę w górę, komentarzyka, yy, subskrypcję, wjechajcie na mój kanał i wbijamy dwadzieścia subskrypcji. Yy, mam trzydzieści siedem szmaragdów i no, nic tutaj jeszcze nie ruszałem, widzowie, tylko mm, handlowałem z ludźmi, no, jabłuszka, yy, ziemniaki, może będą. Pyk. Może dzisiaj też pohandlujemy, ale dzisiaj miałem taki zamiar, żeby, yy, żeby pokopać jakieś diamenty, żelazo, ale no dzisiaj nie będzie, ale jutro pójdziemy. I tutaj wcześniej tak wiedziałem, czy miałem y, cztery książki i mam y, trzydzieści siedem. Nie wiem, czy to się opłaca, bo to jest ochrona przed ogniem. Trzy. To dobre jest całkiem. Ale dobra, ryzyko. Fajnie. I teraz mogę sobie zbrojkę. Mam szesnasty level. O! A wiecie, co jest najlepsze? Czy mam biblioteczki? A z biblioteczek będę mógł Enchanting Table. Ale Enchantingu jeszcze, Enchantingu jeszcze nie mam, ale może będę miał. Mam dwadzieścia sześć. A dwadzieścia sześć mogę sobie zrobić y, Enchanting Table, a dwadzieścia cztery mogę sobie sam zrobić zbrojkę. Y, ale na razie tego nie będę robił, tylko na razie Enchanting Table. Yy, tylko muszę jeszcze... Nie, stop! Albo możemy dzisiaj pójść. Pokopać diamenty. To... No to ja idę. Tylko muszę sobie zrobić dziurę. Ja, ja już chyba wiem, gdzie będę robić dziurę. Nie, dobra. No to tu. Lećmy. Teraz, no będziemy kopać ten, no diamenty. Może jak znajdziemy to, no jak znajdziemy, jak będzie w ogóle szansa na te takie fioletowe kryształy, no to, no to może będziemy mieli, tylko jak w ogóle nam się uda.
O, żelazo. Żelazo też chętnie pozbieram, bo mam na razie mało tego żelaza. Ale no, zawsze coś będzie. Okej. Jestem w jakiejś kopalni, tak to powiem. No jest tak, bo, bo tam szukałam trochę węgla i no. Miałam dużo, dużo węgla, tam yy, no nie, nie tak dużo, ale miałem i miałem tak, bo już tam na równo. Okej. Hmm, nie wiem, czy dalej iść w dół, ale dobra, będę kopał się dalej w dół. Żelazo. Okay. Jutro może też będzie filmik, ale może jutro będziemy handlować. Ale to nie wiem, czy będziemy handlować, bo zobaczcie, ile ja mam rzeczy. Mam cały ekwipunek. A mam trzy szmaragdy, to nie wiem, ale może jutro będę robił jakieś rzeczy. Jutro w Minecrafcie. A nie. Nic nie wolała. Spadłem. Może diam diamenty mogą być. No wejdzie tu. Bo to fajne. Ale fajne to było. Nie, okay, dobra, nie. No myślałam, że mi to spadnie. Dobra. No myślałam, że mi rozwali ten piasek. Yy, no. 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 Po prostu. Dzień dobry. Ojej, ja myślałam, że jakiś creeper mi wybuchł. Dobra. Pierwsze diamenty. To musimy liczyć, ile mamy diamentów. Mam dwadzieścia sześć. Okej. Może będzie jeszcze? Hmm, może. Tylko ja... Ja po prostu yy, nie mam już... Nie, mam dalej czas. Tylko po prostu nie mam... Mam czas. Jej, co ja mówię, głupoty. Dobra, szukamy dalej diamentów. Okej. Nie patrzymy się na Endermana. Może tu będą. Nie.
Hmm. Na razie tu nic nie ma, tylko pierwsze moje diamenty ile? dwadzieścia osiem. Znaczy dwa diamenty mam. A razem to mam dwadzieścia osiem. To jest trzy żelazo pozbieram. Co? Co tak szybko? Ten czas mija. Okej, dziwne. Myślałem, czy to diament. Ale no nie. Tu jest chyba kanion. A nie, to nie kanion. Wydawało mi się. To zrobię to. O. Nie. Co ja zrobiłem? Dobra, zabieram swoją wodę. Okej. O, tu lawa. Może coś będzie fajnego. Ulala. Lapis. To nam się no, przyda po prostu. Okej. Hmm. Okej. O nie, lapis mi się nie mieści. To za to. To mi jest niepotrzebne. Może jutro też poszukamy coś, ale nie diamenty. Może też diamenty, ale y, te takie kryształy. Te takie kryształy, wiecie, wiecie o co chodzi z tymi kryształami. Ja już, ja wiem, y, co z nich się kraftuje, bo y, tam lunetę, no dużo rzeczy. Dobra. Dzisiaj chyba bardziej znajdę żelazo więcej. Okej. Ale dobrze, czy też żelazo, bo będę mógł zrobić kowadło. A z kowadła będę mógł y, łączyć y, rzeczy. O nie, spadłem. Wszystko spadło. Ja nie mogę, chyba, o, chyba miałem lagi letkę. No, żelazo. Będę musiał jeszcze patrzeć, czy creeper, żeby mi nie wybuchł. Bo jak wybuchnie, to będzie słabo. I zaraz się widzimy yy, przed drugich diamentach. Zaraz będę. Dobra. No, jest lawa. Może będą jakieś diamenty. To zaleję sobie tak tą wodę. Może będą, nie wiadomo.
Bo już się tak kopałam kawałek. O! Diamenty! Haha! Jest! Ja nie mogę. Kolejne diamenty. Ale fart. Co tu? Zaraz pójdziemy po te diamenty. Um, zaraz tam się dokopię. Ale pierw te diamenty walnę. Okej. No jest. Mam źródełko. Okej. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dużo, dużo tych diamentów mam. Ile już? trzydzieści siedem. Może nam jeszcze się uda trochę diamentów uzbierać. No okej. No już będę musiał kończyć. Ostatnia minuta. To zaraz będę z kolejnymi ostatnimi diamentami. Widzowie, mam yy, lawę. Może jakieś diamenty będą. Nie ma? <gasps> Są, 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 są. Git. Fajnie. Może będą jeszcze jakieś... Jeszcze diamentów, to chwilkę jeszcze pobiegam se. Do dwunastu. O nie. Nie to? O. dwunastu. Może szybko, bo może jakieś diamenty będą. Okej, tu nie ma. Okej. Tu lawa jest. Tu trzeba tak zakręcić. Okej, szybko. Haha, są kolejne diamenty. Ale ile teraz ich będzie, nie wiadomo. Okej. Hmm. Dużo tych diamentów ich jest. Ile mamy? Ojeju! Aha, tak dużo już jeszcze. Kolejne. Wykopuję już te diamenty i będzie koniec odcinka. Bo już minęła, już minęło dwanaście minut. To okej, ostatnie diamenty. I jutro się widzimy w wiosce i będziemy szukać też diamentów. To wykupujemy. A nie. To. I ostatni diament. I pozdro.